Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, tym razem pod Krakowem, wel Srakowem. Więc ty dzisiaj będę mówił zamiast trzy, trzy i zamiast trzeba będę mówił trzeba, żeby Krakusy wreszcie nauczyły się mówić po polsku, a nie jak jakieś wieśniaki, co wychodzą na pole. Wyjdźcie na dwór i nauczcie się polskiego. Dobrze, Kraków obrażony, wszystkie Krakusy wcisnęły już dislike'a, możemy zaczynać odcinek. Przed nami Cadillac Fleetwood, czterdziesty siódmy rok i to nie jest zwykły Cadillac Fleetwood. To jest Cadillac, który służy do jazdy na co dzień. Naprawdę właściciel jeździ nim na co dzień, a żeby móc jeździć nim na co dzień, wsadził tutaj, no nie zgadniecie co, V osiem z Lexusa S C czterysta, znane też z L S A czterysta na przykład. Ogólnie jest to doskonały restomod, poskładany z części z przeróżnych fur i zaraz wam opowiem co i jak, czyli jaka jest historia tego egzemplarza i jak został przerobiony, żeby nadawał się do jazdy we współczesnym ruchu po prostu. Bydle, które to widzicie, to jest Cadillac sześćdziesiąt Special, względnie Cadillac Fleetwood sześćdziesiąt Special, druga generacja, produkowana od czterdziestego drugiego do czterdziestego siódmego, czterdziestego ósmego roku. W każdym roku trochę inna, to jest wersja najdłuższa i największa. I teraz zapytacie, co jest ciekawego w samym tym aucie w wersji oryginalnej. W oryginalnej wersji tutaj pod maską znajdowało się V osiem. I teraz co jest najciekawsze, to V osiem, które tutaj siedziało, było używane podczas wojny jako silnik do czołgów M pięć Stuart. Jakby nie trudno się domyślić, że silnik czołgowy z drugiej wojny światowej nie jest najlepszym motorem do jeżdżenia na co dzień, więc nie dziwię się, że tutaj został zmieniony. A jak do tego w ogóle doszło, że właściciel pozyskał ten wóz i postanowił go przerobić na furkę do jeżdżenia na co dzień? Niestety nie zgodził się na wywiad, bo powiedział, że niespecjalnie lubi gadać przed kamerą, więc postaram się ja wam to zrelacjonować z sensem. Otóż najzwyczajniej w świecie wcześniej jeździł fajnie porobioną Wołgą. Wołga mu się znudziła i zobaczył, że na portalu aukcyjnym jest taki Cadillac, trochę wrośnięty, trochę zardzewiały, z martwym silnikiem i stwierdził, że mu się podoba i po prostu go kupił. I stwierdził, że zrobi go sobie jako samochód do jeżdżenia na co dzień, bo taką ma fanaberię. Koniec historii. Nie należał do dziadka, nic z tych rzeczy. Był sprowadzony dawno temu do Polski, ale to tyle. No chłop ma już za sobą cały szereg fajnych projektów i to jest po prostu kolejny z takich projektów. I zanim zajrzymy pod maskę, zanim zajrzymy do tego prawdziwego mięska, jeśli chodzi o to, co tutaj zostało zrobione, to obejrzyjmy sobie jeszcze przez chwilę tego Fleetwooda.
Ciekawie tak naprawdę jest już z przodu. Oczywiście jest to standardowa amerykańska pontonowa stylowa lata czterdzieste. Natomiast co tu jest ciekawe i nietypowe? Otóż po pierwsze, w każdym roku te samochody miały trochę inne detale i z roku na rok, jeśli chodzi o detale, były zubażane. Po czym to poznać? Na przykład poprzednie roczniki miały więcej żeber w grillu i miały na przykład bardziej dopracowaną tą kobietę tutaj, bo to podobno jest kobieta, na znaczku na masce. To jest taki element, który służy do tego, żeby jak przechodzień wejdzie pod Cadillaca, to miał więcej obrażeń. Natomiast na szczęście zachowano inny detal. Jak spojrzycie tutaj na ten znaczek, on jest jeszcze oryginalny, ma osiemdziesiąt lat. Ten znaczek Cadillaca jest wpisany w V-kę i to nie jest bez znaczenia. To nie jest bez znaczenia, ponieważ to oznacza, że silnik jest V. Proste, łatwe, zrozumiałe. Poza tym, jak już jesteśmy tutaj od przodu, kolejny detal, który może zwrócić naszą uwagę, to jest szperacz. I pomyślicie sobie, czyli to pewnie był radiowóz. Otóż to nie był radiowóz, ogólnie była jakaś taka moda, że amerykańskie fury z tych lat miały sterowane ze środka światła szperacze. I kolejne jeszcze dwa detale to są fletnerki. Fletnerki są i z przodu, i z tyłu i co najważniejsze, są na korbkę, więc nie zamykają się podczas jazdy. No ale okej, czy to było ładnie zaprojektowane, czy dobrze? Myślę, że było poprawnie. Trudno mi oceniać z perpes...
Wyjdźcie na dwór i nauczcie się polskiego.
Trudno mi oceniać z perspektywy dwudziestego czwartego roku wóz z czterdziestego. To trzeba zapytać ludzi z lat czterdziestych, nie wiem, dziadka musiałem zapytać. Mamy przód omówiony, chodźmy do tyłu. W drodze do tyłu zatrzymamy się gdzieś pomiędzy. Dlaczego zatrzymamy się gdzieś pomiędzy? Otóż chciałem wam zwrócić uwagę, że wóz, jak widzicie, nie jest pomalowany, jest spatynowany, ma rdzę i to nawet nie jest do końca tak, że to była koncepcja stylistyczna. Po prostu wóz był zardzewiały, został wyspawany od dołu, natomiast tutaj został w takiej formie, ponieważ właściciel parkuje go sobie normalnie pod blokiem i jakby nie chce, żeby było mu szkoda go używać. Chce go używać na co dzień. Miał takie doświadczenie, że jak miał ładne, pomalowane wozy, to ktoś mu zadrapał kluczykiem, ktoś mu coś zepsuł, uszkodził i szkoda mu było tych fur. No takie jest życie w Krakowie, że jak ktoś nie biega akurat z maczetą, to jeździ kluczykami ludziom po autach, żeby nie mieli za dobrze. No i jak żyjesz w Krakowie, no to nie możesz mieć ładnego lakieru. Nie możesz mieć nic ładnego. Jedyne, co jest ładne, to pociąg P K P do Warszawy. Jezu, krakowiacy mnie znienawidzą po tym <laughs> odcinku. Kolejna ciekawostka od boku, poza tymi wspaniałymi pontonowymi tutaj błotniczkami, to jest to, że tutaj jest taka aerodynamika czasów Streamline. Nie mieli jeszcze tunelów aerodynamicznych, ale tak zaczęli myśleć trochę o oporze, oporze,
Nauczcie się polskiego.
o oporze powietrza, więc tutaj jest przykryte nadkole, trzeba to odkręcić, żeby wymienić oponę.
W ogóle ciekawostka jeszcze kolejna, jak jestem przy oponie. Otóż czterdziesty któryś rok i tu mamy felgi bezdętkowe. W sensie tu opony bezdętkowe się zakłada. Czujecie? Z tyłu tego Cadillaca mamy kilka ciekawych detali, detalów, kół.
Nauczcie się polskiego.
Po pierwsze te tutaj pałeczki. Te pałeczki nie są tu przez przypadek, one są po to, żeby pokazać, że masz większego. Bo dokładnie o tyle, ile szerokości mają te poprzeczki, o tyle jest dłuższa ta wersja. To jest taki śmieszny detal, bo właśnie przedłużony jest ten słupek. A kolejny śmieszny detal jest, znajduje się albo tu, albo po drugiej stronie. Po drugiej stronie. Mianowicie wlew paliwa jest o w tym miejscu. Tu się otwiera, odkręca, tutaj się też leje L P G, a zbiornik to jest przepiękne. Zbiornik, ponieważ oryginalny zgnił, jest z Poloneza, bo okazało się, że zbiornik od Poloneza pasuje do Cadillaca. Gdzie problem? Natomiast sam tył zaprojektowany jest, no tutaj się nie będę wyzwierzał, to są lata czterdzieste, na których aż tak super się nie znam. Wygląda jak po prostu ładne, ekskluzywne lata czterdzieste, stylistyka pontonowa. Czego chcieć więcej? Kolejna ciekawostka, napis Fleetwood z tyłu, na, występował tylko w tej właśnie wersji, która tu stoi. Pozostałe nie miały napisu Fleetwood. To są takie detale. Ogólnie Amerykanie zmieniali strasznie dużo detali w swoich samochodach w tych latach. Kto by to spamiętał? Jakby na co to komu? Być może też zwróciliście uwagę na szyby. Cudowne w naprawianiu takich aut jest to, że wszystkie szyby praktycznie są proste i można je sobie docinać, a tu jest jeszcze łatwiej sobie podocinać, bo zobaczcie, że mamy takie listwy w poprzek, więc tak naprawdę z trzech części składa się tylna szyba. Idziesz do szklarza, przycina ci szybę, masz szybę do samochodu. Komu to przeszkadzało? No ale dobra, zajrzyjmy do wnętrza. Ale zanim się rozsiądę we wnętrzu Cadillaca i poopowiadam wam, co tu jest, czego nie ma i co jest zmienione i przerobione, to chciałem wam przypomnieć o tym, co pozostaje niezmienne, a niezmienne pozostaje moje uwielbienie dla taniego O C i A C, które znajdziecie w linku w opisie. Czytaj, jeśli potrzebujecie ubezpieczenia, możecie skorzystać z porównywarki Mubi kropka p l i dostaniecie tam oferty różnych ubezpieczycieli. Łatwo możecie sobie wybrać najtańszą. Dostaniecie jeszcze sto pięćdziesiąt złotych cashbacku i do tego link polecający, który jak wyślecie dalej i ludzie skorzystają, to za każdym razem dostajecie po pięćdziesiąt złotych aż do dwóch tysięcy złotych. Także jeśli potrzebujecie, macie ochotę, skorzystajcie z linku w opisie. A teraz lecimy z obczajaniem wnętrza. I nietypowo zacznę od tyłu, bo to w sumie jest oryginalne. Oryginalne jest to, jak ogromny jest ten wóz. Zobaczcie, ile tu jest miejsca z tyłu. Tu leży mój plecak, tu jest kanapa. Kanapa wygląda jak prawdziwy fotel u babci. Nawet zobaczcie, tu ma taki twardy podłokietnik. Jak się już tu wsiądzie, To się można w ogóle rozwalić jak Emir Pasza, położyć, wyspać i to jest oryginalna kanapa. Natomiast z przodu obszyte w kolor tylnej kanapy, ale to są fotele z jakiegoś Buicka, elektryczne. Właściciel nawet nie pamięta z jakiego, ale są doskonale, takie miszowe, tu też dodatkowa poduszka, ogromne, szerokie, przepastne. Żeby było wygodnie, no bo na oryginalnej kanapie to się siedzieć nie dało. Wsiadamy do środka i to wygląda cudownie. Cudowna jest ta patyna na desce. To wygląda czterdzieści razy lepiej niż jakby było odnowione. Naprawdę robi robotę. No i lata czterdzieste, więc wiadomo, chrom, ładne zegary i już na tych zegarach zobaczycie, że coś się zmieniło. Otóż tutaj u dołu pojawił się wyświetlacz. A dlaczego pojawił się wyświetlacz? No bo tu już jest inna skrzynia biegów, więc trzeba było zrobić prędkościomierz elektroniczny z elektronicznym licznikiem przebiegu. To działa normalnie, tak jak powinno. No i tutaj jeszcze w bonusie dołożone zostały kontrolki od ciśnienia oleju, ładowania i chyba długich świateł oraz obowiązkowo przełącznik od sekwencyjnego L P G. Zapytacie, skąd pochodzą te kontrolki? Otóż są z U A Z A. Tak, one są z U A Z A. Tutaj ciekawostka, zobaczcie ten szperacz. To jest szperacz Firestone. Tu sobie można, prawda, go włączyć i oświetlać drogę, sterując nim. Tak o, zobaczcie, ręcznie sobie nim ruszając. Cudowne. Nie wiem, po co to było Amerykanom, ale było. Tu kolejna ciekawostka. Zobaczcie, że ten szyldzik nie do końca zgadza się z tą skrzynią biegów, ponieważ to była stara, stara, jedna z pierwszych skrzyń biegów automatycznych, więc ma, nie miała trybu parking. Było N, D R, L O i wsteczny. Tu już jest wsadzona z Lexusa skrzynia biegów, więc trochę opis się nie zgadza z tym, jak się, co się faktycznie dzieje z autem. No ale to jest ciekawostka, bo to bodajże chyba pierwsza skrzynia biegów automatyczna w ogóle była w tym aucie. Pierwsza produkcyjna automatyczna skrzynia biegów. Jeśli chodzi o obsługę, no to zachowano prostotę lat czterdziestych. Mamy radio, tu mamy ciekawe jeszcze, wycieraczki są podciśnieniowe, więc teraz nie zadziałają, trzeba odpalić motor. Zresztą w sumie mogę odpalić, to wam pokażę. No i patrzcie, co się będzie działo. Zależnie od tego, jak mocno odkręcę zawór, z taką prędkością chodzą wycieraczki, patrz.
Ale widzę, że to chyba też zależy od ich humoru trochę. Kolejna ciekawostka, tego już tutaj nie ma, ale było w tym Cadillacu. To był system taki bardzo pierwotny klimatronik bez klimy. Mianowicie to nie jest tak, że tutaj przestawiając tę wajchę, przestawiało się zwyczajnie linką zawór. Nie, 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 nie. Tu się przestawiało na jedno z tych ustawień i system trzech nagrzewnic i trzech wiatraków utrzymywał za pomocą, jak to określił, właściwie jakieś termopary, zadaną temperaturę. Czyli jedną temperaturę niezależnie od tego, jak się zmieniały warunki na zewnątrz. Czyli tam świeciło słońce, czy nie, czy się zmieniała temperatura. Także to są same początki, pierwowzór klimatronika. No ale dobra, skoro wnętrze obczajone, chodźmy zobaczyć, co tam jest pod maską, bo to jest sobie najciekawsze, bo to, że jest ładna, chromowana kierownica, że jest taki ręczny wyciągany, że jest zegarek taki stylizowany, że to wszystko jest po prostu fajne i przyjemne, to jest nic. Teraz ciekawostka przed obczajeniem motoru. Otóż, to będzie trochę o kulturze motoryzacyjnej w Ameryce. Otóż w latach, z których pochodzi ten wóz, standardowe było to, że jak podjeżdżałeś na stację benzynową, to obsługa ci tankowała, ty nawet nie wysiadałeś, oni ci otwierali maskę i sprawdzali olej. Więc żeby im uprościć życie, maski nie otwiera się ze środka auta, tylko łapie się za tą figurkę tutaj, mocno do góry. O! O! I się nam otwiera ta potężna, wielka macha. Nawet jakieś wygłuszenie jest. Jesteśmy pod maską i tutaj naprawdę dzieją się rzeczy, bo to tutaj znajduje się V osiem z Lexusa. Idealnie na deklu przyklejony znaczek Cadillaca, żeby trollować ludzi na zlotach. I generalnie jeśli miałem powiedzieć, co tu jest oryginalne, to to będzie bardzo krótkie. Otóż oryginalna jest chłodnica, o dziwo. Ta gruba, potężna chłodnica z Cadillaca do silnika czołgowego dalej wyrabia z Lexusem. Ma tylko dołożony elektryczny wentylator, a poza tym daje sobie radę. Ale dalej to, co tu się dzieje, już jest zmodyfikowane. Mamy czterolitrową V osiem, dwieście sześćdziesiąt pięć koni na wtrysku, zespoloną z automatyczną skrzynią biegów, taką już dość współczesną. I co jest absolutnie piękne, mamy tutaj też sekwencyjną instalację L P G, spalanie około osiemnaście litrów gazu na setkę. To jest absolutnie cudowne, że to jest Cadillac z czterdziestego siódmego roku z L P G. Piękne. Tak trzeba właśnie żyć, tak właśnie trzeba jeździć gratami. Jak już się dokładnie tutaj przyjrzymy, silnik został upchnięty pod maskę w wersji użytkowej. Nie ma jakiegoś ukrywania kabli, jakiegoś clean looku czy takich pierdół. Wszystko jest takie, tak żeby dobrze działało. Mamy sportowy filtr powietrza brzydki, ale on jest tutaj tylko dlatego, że nie było miejsca bez cięcia na coś innego, na jakąś ładniejszą puszkę. Mamy hamulce, a raczej serwo z pompą z Audi, o Boże, A osiem D trzy.
I absolutnie cudowna rzecz, czyli tam znajduje się skrzynka bezpieczników z malucha Eleganta. Cudowne. I to oczywiście nie jest koniec ciekawych rzeczy, tego w tej chwili nie widać z tego punktu widzenia, ale na przykład przekładnia kierownicza została zmieniona, no bo na oryginalnej jeździć jest dość nieprzyjemnie, więc mamy tutaj przekładnię kierowniczą z Peugeota czterysta siedem listwową, dzięki czemu się lepiej prowadzi ten wóz. Absolutnie doskonałe. Jakby tak trzeba przerabiać fury. Co więcej, jak już mówimy o heblach, bo skoro wspomniałem o serwo i pompie, to z czego są heble? Heble są z B M W trzydzieści dwa. Dlaczego? Otóż flansze pod zaciski zostały dorobione, tarcze wentylowane. Tarcze wentylowane pasują, ponieważ tutaj rozstaw śrub jest prawie taki jak w B M W, więc łatwo je przerobić, bo tu jest pięć razy sto dwadzieścia przecinek sześć, a w B M W jest pięć razy sto dwadzieścia. Dziękuję, dobranoc. Dzięki temu ten wóz ma wszystkie hamulce tarczowe ze wspomaganiem, czyli hamuje jak współczesne auto. No i okej, powiecie, dobra, no to z przodu nawiercenia, a jak to zostało zrobione z tyłu? Z tyłu wsadzony jest most z Jeepa, tak zwany Dana czterdzieści cztery, z W J dokładnie. I to jest w ogóle ciekawostka, że te mosty były tak ustandaryzowane w amerykańskich furach, że one mają takie same wymiary na przestrzeni siedemdziesięciu lat. W tych samych miejscach śruby, takie same śruby, taki sam rozstaw, wszystko. Więc bez problemu można było wziąć dość świeży most z Jeepa i wsadzić go do Cadillaca Fleetwooda z lat czterdziestych. No ale dobra, skoro już wam opowiedziałem, jak to jest zrobione od strony technicznej, to chodźmy się przejechać. Zobaczmy, jak wygląda taki Cadillac Fleetwood z lat czterdziestych w jeździe na co dzień po bułki. Słuchajcie, zaczynamy właśnie przejażdżkę tym Cadillaciem i patrzcie, co się dzieje. czterdziesty siódmy rok, a ja zapinam pas bezwładnościowy. Zapytacie, jak to możliwe? No właściciel sobie dołożył. Jak już wspomniałem, wóz jest do jeżdżenia na co dzień, więc zupełnie naturalnym rozwiązaniem jest dołożenie sobie pasów bezpieczeństwa. Też bym tak zrobił. Wspominałem już o tej skrzyni biegów. Otóż po prostu trzeba samemu sobie policzyć, jak w normalnej, współczesnej skrzyni jest R, jest neutral i jest drive. No podświetla się L O, ale to jakby no w zasadzie lol, bo ruszasz furą z czterdziestego siódmego i jej prawie nie słyszysz. Ale to zaraz zobaczycie na drodze. Zanim jeszcze zdążę wam opowiedzieć o tym, jak normalnie się nim jeździ, muszę zauważyć jedną ważną rzecz. Ten wóz ma grubo ponad pięć metrów, bliżej sześciu. Z czym to się wiąże? Ano wiąże się z tym, że wrażenia z jazdy, zwłaszcza jak teraz GoProsem sobie zasłoniłem lusterko, są takie, jakbym prowadził mojego busa Mercedesa Sprintera, z tą różnicą, że Sprinter ma krótką maskę, a tutaj jest lotniskowiec przede mną, zaraz wyląduje tutaj F szesnaście, <laughs> kurwa.
Jakby nic nie widzę, nie wiem, gdzie ta fura się kończy, ale spoko, bo on waży dwie tony, a jak wiemy, ja na przykład mam patent żeglarza jachtowego i ta, na wodzie jest tak, że większy ma pierwszeństwo, więc ja po prostu wychodzę z założenia, że Amerykanie robili jachty lądowe, więc ja mam pierwszeństwo, mam też pierwszeństwo nad pieszym. No ale okej, jak już sobie jedziemy, bardzo dobra decyzja z założeniem tutaj tych foteli od Buicka, znaczy dla mnie są troszeczkę za miękkie, kurwa, to jest takie... To jest taka amerykańska kanapa, że ja miałbym pewnie problem, że w długiej trasie bym przysypiał, bo byłoby mi zbyt wygodnie. Poza tym jest już okej. Mam tutaj przed sobą pedał hamulca z Audi, oryginalny, fabryczny pedał gazu. Kierownica jest ogromna, jest kołem sterowym. Ładnie wygląda, obecnie nie jest już potrzebna, bo wspomaganie połączone z tą przekładnią listwową z Peugeota sprawia, że spodziewałbym się, że fura z lat czterdziestych i będę jechał takim wężykiem. Otóż nie jadę takim wężykiem, tylko mam całkiem responsywny, przyzwoity układ kierowniczy, który niweluje to, że no, zawieszenie tutaj jest z traktora, no bo jakie ma być zawieszenie w furze z lat czterdziestych. Natomiast co do reszty elementów, tu już zaczyna się naprawdę fajnie, ponieważ, ponieważ ta skrzynia automatyczna chodzi zupełnie współcześnie, właśnie jak w Lexusie. Dobrze, płynnie zmienia biegi. Ten motor V osiem dwieście sześćdziesiąt pięć koni, on nie powoduje, że ta fura jest jakaś niesamowicie szybka, no bo dwutonowy kloc. Ale jest zupełnie wystarczająco dynamiczny. Teraz akurat nic za mną nie jedzie, więc co prawda jestem w terenie zabudowanym. Chyba złapał jakąś temperaturę, nie będę go bardzo pałował, bo tam właściciel siedzi, patrzy, to nie można smażyć kapora. Ale jak chcę sobie przyspieszyć, no to ten samochód przyspiesza. Nie, że wciska cię w fotel, że cię zabija, że w ogóle myślisz, że zaraz odlecisz w kosmos, ale to jest taka wystarczająca moc do cruisowania. Zwłaszcza że wóz ogólnie może z tą skrzynką pojechać sobie na luzie sto trzydzieści, sto czterdzieści, lecisz sobie po trasie, jest ogólnie zero problemu. Oraz, co jeszcze ważniejsze, pomimo tego, że aerodynamika jest tutaj kiosku ruchu, to poziom hałasu jest zupełnie akceptowalny, bo nie słyszycie tak prawie wcale silnika. No lekko słychać gang tego V osiem, ale no to jest współczesny motor, jest wyciszenie, to, to nie ma takiej walki z maszyną. To jest w ogóle przyjemny i relaksujący wóz do jazdy na co dzień. Ależ agresywny Peugeot mi tu wyjechał. O, o, Shrek! Jezu, cudownie. Najpiękniejsze miejsce w całym Krakowie, bo jest Shrek, a Shrek jest najpiękniejszy. Ale wracając, o, ale to, to się prosi o test przyspieszenia. No to jest już chyba poza zabudowane. Teraz przedstawiamy Państwu, jest trochę temperatury na silniku, jak przyspiesza Cadillac z silnikiem Lexusa.
No, chciałem powiedzieć, że nic nie czuję. <laughs> Myślałem, że to dwieście sześćdziesiąt koni będzie bardziej odczuwalne, ale jednak bardziej są to odczucia z momentu, w którym moim sprinterem próbuję kogoś wyprzedzić. To mniej więcej tak to wygląda właśnie. Jest takie, że on się musi chwilę za- zastanowić nad swoim życiem i potem przyspieszyć. Ale dobrze, dobrze. Także podsumowując, uważam, że to jest cudowna przeróbka. Ona może się wydawać absurdalnie dziwna i pojebana. Na zasadzie, kto kurwa wsadza Lexusa do Cadillaca? Czemu masz amerykański samochód i wsadzasz do niego japońskie V osiem? No pojebane. Ale w tym szaleństwie jest metoda, bo mamy tutaj niezawodny japoński silnik, który nie chleje tak jak amerykańskie silniki, jakby nie patrzeć. Mamy tutaj kulturę pracy japońską, tłumienie szmerów, to jakby ten wóz przestaje hałasować, przestaje być brutalny. Jest taki, że naprawdę nim się przyjemnie jedzie, po prostu. Na tym już się normalnie, jak busem albo dużym suwem da jeździć w codziennym ruchu. To znaczy nie odważę się wjechać do Krakowa, bo po tym jak w tym odcinku obrażałem Kraków, prawdopodobnie zaraz otoczyłby mnie tłum z maczetami i wywlókł z tego samochodu. Więc nie mogę powiedzieć, jak się jeździ w ruchu miejskim, ale w takim ruchu podmiejskim absolutnie spoko, wystarczające. Bardzo mądry projekt, jeszcze jakaś muzyczka mogłaby sobie lecieć. Jakby jeszcze miał klimatyzację, to w ogóle cudeńko. Bo masz wygląd fury z lat czterdziestych, jazdę fury z lat dziewięćdziesiątych. No lepiej być nie może. Jakby jeszcze hamuje do tego, to jest ważne. Przez to, że ma te tarczowe heble, to on faktycznie hamuje. To może zaskoczyć, bo widzisz przed sobą taką deskę z lat czterdziestych, myślisz, ja pierdolę, muszę hamować cztery kilometry wcześniej. Otóż nie. Podjeżdżasz sobie do skrzyżowania, dohamowujesz, jakby luzik. Także jeździłem wieloma różnymi projektami i swapami i bardzo często było tak, że coś tam było niedokończone, ale taki znaczący sposób, tylko typu nie działa ci prędkościomierz albo działa ci tylko prędkościomierz. Tutaj działa większość zegarów, większość rzeczy, wszystko co jest potrzebne działa. Niedoróbki tutaj są naprawdę maleńkimi detalami i to jest fajne, że to jest dokończony projekt. Nie każdy ma tyle sił i chęci, żeby dokończyć projekt. Podsumowując przejażdżkę tym dwanaście na dziesięć projekcikiem Cadillaca z Lexusem pod maską, naprawdę fajny temat, naprawdę fajny projekt, oby jak, jak najwięcej takich. No i co? No i to tyle w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym oraz przypominam wam o jedynie słusznej porównyweczce oc, ac, mubi, p, l, elo. Macie w opisie tam ten tego. Nawet spoko zawraca. Ah.